Podsumowanie roku sportowego 2021. Jak wiemy, był to też rok olimpijski. Mieliśmy także swoich przedstawicieli na Igrzyskach Olimpijskich, uczestników Mistrzostw Świata, uczestników Mistrzostw Europy, wszelkiego rodzaju kategorii sportowych rywalizacji na poziomie kalendarza polskiego, Mistrzostw Polski, Pucharów Polski. Więc jest to spora grupa zawodniczek, zawodników i trenerów oczywiście kieleckich klubów, jak i nagrody laur sportu dla klubów sportowych w kategoriach młodzieżowych, od tych najmłodszych młodzików poprzez młodzieżowców.
Jest to przede wszystkim nagroda za te, myślę, 15 lat systematycznej, konkretnej, ale jednocześnie takiej bardzo wesołej i dynamicznej pracy całego zespołu trenerskiego, który starał się jak najlepiej przekazać swoją wiedzę i umiejętności dla tej dość dużej, a w zasadzie co roku coraz większej grupy dzieciaków, młodzieży, która chce uprawiać lekką atletykę. I to jest docenienie właśnie tego sukcesu.
Kielce mogą być dumne ze swoich sportowców. Dziś nagrodzimy ich prawie 300. To jest 300 osób, które są po pierwsze ambasadorami sportu, osiągają wspaniałe wyniki, więc zapalają i zachęcają do uprawiania sportów innych. My w Kielcach mamy kilka dyscyplin, w których jesteśmy naprawdę dobrzy. Nasi Kielczanie uprawiający te sporty są dobrzy. To są sporty walki, łucznictwo, żeglarstwo. Trzeba też docenić sport, w który zaangażowani są zawodnicy z niepełnosprawnościami, a w swoich dyscyplinach też osiągają duże sukcesy na miarę ogólnopolską.
Myślę, że wszyscy Kielczanie kibicujemy tym młodym ludziom. Z tych młodych ludzi wyrastają mistrzowie, mistrzowie świata, mistrzowie Europy, mistrzowie Polski. Kielce mają duże tradycje sportowe, stąd i ta uroczystość myślę, że może cieszyć, że aż tyle młodych ludzi awansuje, robi dobre wyniki, no, udziela się w tym sporcie. To ważne dla nas i dla tych młodych ludzi.
Mamy mnóstwo zespołów sportowych, z których Kielce słyną i z których Kielce są też dumne. No to jest piłka, wiadomo, ręczna, piłka nożna, ale też faktycznie inne sporty zespołowe, które są znane w całej Polsce, w związku z czym dzisiaj również też wszyscy zawodnicy i te kluby dostaną podziękowania, nagrody i myślę, że to będą podziękowania w imieniu nie tylko władz miasta, ale nas wszystkich Kielczan, bo jesteśmy na co dzień dumni, kiedy kibicujemy i obserwujemy naszych zawodników.
Wszystkim można pogratulować, tym, którzy reprezentowali miasto Kielce, jak i życząc im przede wszystkim w tym roku zdrowia, bo to jest chyba zawsze w sporcie najistotniejsze, spełnienia tych ich marzeń sportowych.